Hej, tu Wika.
I Zuza.
Witamy w kolejnym odcinku podcastu.
Comfy Book Club.
W dzisiejszym odcinku e, chciałybyśmy pogadać z Wami o moralnie szarych bohaterach.
Tak, takich postaciach, które niby są złe, ale jednak coś w nich jest takiego, że uważamy, że wcale nie są tak złe, bądź mają takie motywy, które jesteśmy w stanie zrozumieć.
Dokładnie, w których, ym, których właśnie motywację rozumiemy i jakby działania.
Tak. I myślę, że jak słuchacie nas na bieżąco, to parę tych bohaterów już gdzieś tam się przewinęło przez nasze odcinki, więc możecie nie być zbytnio zaskoczeni, ale chciałyśmy po prostu to tak złożyć w jedną całość i po prostu trochę opowiedzieć o tych bohaterach.
Tak. Tak, ale tak, ale pojawią się też, y, pojawią się też nowi bohaterowie, więc
Tak. A uważamy, że takie postacie generalnie są mega fajne, bo ta złożoność tych postaci jest taka właśnie wyjątkowa bardzo.
tak. Stwierdziły, no ja w ogóle powiedziałam, że moralnie, a nie, dobrze, bo yy, <laughs> nie powiedziałam tak, ale stwierdziłyśmy, że najczęściej są to męscy bohaterowie.
Tak. No. Bo mam, mam takie wrażenie, że jeżeli jakby damskie bohaterki są złe, to one zazwyczaj są serio złe, w sensie to jakoś tak widać, nie?
Yy, tak, tak.
A, a w tych męskich bohaterach często jest coś takiego...
Takie drugie, drugie dno.
Tak, takie drugie... To jest właśnie ciekawe w sumie, bo chciałabym zobaczyć też taką bohaterkę. Może w ogóle macie taką bohaterkę?
Mamy jedną da- taką damską bohaterkę kobiecą.
Tak, my mamy jedną damską. No może dwie, ale jednej nie chcę mówić, bo to był mega spoiler.
<laughs> Dla mnie.
E, właśnie.
<laughs>
E, I e, jeżeli macie też takie bohaterki, to w ogóle dawajcie nam znać, bo właśnie my nie umieliśmy na to wpaść, kto może być taką właśnie moralnie taką szarą bohaterką. E, a chciałabym więcej takich postaci też zobaczyć, bo to są właśnie fajne postacie, e, które się mega dobrze czyta moim zdaniem.
Tak, to prawda. Co to, zaczynamy?
Zaczynamy.
To jako pierwszą postać mamy Kaja z Bezsilnej.
Mhm.
Obie czytałyśmy niedawno dosyć y, książkę i mega nam się podobała.
Tak. Tak, no postać Kaja generalnie była taka, że miałam ochotę go przytulić na koniec książki.
Ja też. Bohaterka główna nie jest do końca dobrą moim zdaniem bohaterką.
No tak, to prawda w sumie.
Też by mogła, byśmy mogły powiedzieć, że jest moralnie szarą bohaterką.
Ale z drugiej strony, czytając to, poczułaś do niej większą sympatię, kiedy się okazało, że jest taką e, moralnie szarą bohaterką. Czy po...
Nie.
No właśnie, bo to, wiesz dlaczego mi się wydaje? Teraz tak sobie pomyślałam, że jakby jej postać zaczyna od tego, że jest dobrą postacią i ona po czasie podejmuje różne decyzje, które robią z niej taką właśnie szarą postać, przez to, że podejmuje też te gorsze decyzje. A Kai jest przedstawiony na samym początku jako zła postać.
Jako złe. Ale zauważyłaś, wszystkie te męskie postacie są na początku przedstawione jako złe, a dopiero po jakimś czasie okazuje się, że może wcale nie są takie złe i może za tym się kryje coś innego jeszcze.
Tak. Tak. No właśnie i to jest chyba, to jest chyba właśnie ten problem. Właśnie dajcie znać, czy macie taką bohaterkę, która na początku jest przedstawiona jako ta zła, a potem jest tak naprawdę się okazuje, że ona jest gdzieś tam dobra, bo wydaje mi się, że to jest kwestia tych postaci, że te męskie postacie są na początku złe, a potem poznajemy drugie dno ich zachowania.
Tak.
Wykminiłam to.
Mhm.
<laughs>
<laughs> Ale tak, no jakby mi Kaja było mega szkoda na koniec i nie potrafiłam zrozumieć niektórych właśnie takich um, działań głównej bohaterki i to, jak krzywdziła właśnie Kaja.
No, mi też. Strasznie.
Jezu, strasznie było mi go żal.
Mm. Mi też.
A on był naprawdę świetną postacią, bo on też jest, mam wrażenie, że z tymi męskimi bohaterami jest tak, że oni sami uważają, że są źli, jakby nie, nie usprawiedliwiają się swoimi zachowaniami, jakby dopiero czytelnik jakby dostrzega to, że yy, tak.
No, to prawda. Że jest w nich jakieś dobro ukryte.
Oni jakby od początku nie twierdzą, że są dobrzy, czy, czy jakby ich decyzje są słuszne.
No, to prawda. Mhm.
Więc to jest ciekawe, bo Kai też właśnie twierdził od początku, że on jest...
Tak, że on nie jest dobrą postacią, jakby, że jest zły, że, że jakby podejmuje złe decyzje, że tak, żeby być taki, jaki jest, żeby być zły, więc no.
Tak, no on jest na- nauczy- nauczony do tego, żeby być, być zły, no.
No biedny taki chłopiec, no.
Więc biedny. Ja, te, ja też.
Przytuliłabym bardzo, no bo no, naprawdę było go szkoda, jakby pod koniec tej książki.
<laughs> Kai był, Kai był super.
No.
Znowu jego brat, mam wrażenie, że on był od początku tym takim słodkim chłopcem, a zmienia się w tę złą postać.
A zmienia się w tą gorszą postać, tak. Czyli to też jest taki w sumie moralnie szary człowiek, który zmienia się i właśnie, no tak.
Tak, tylko że on, on będzie takim czarnym charakterem, coś czuję.
On się zmienia z tego dobrego w złego, co jest często właśnie e, tak jak bohaterka zresztą.
Jest, jest, jestem ciekawa, tak, jestem ciekawa dalszych części tej książki, jak to tam będzie pokazane.
Ja też. No, moim zdaniem całkiem fajna, fajna książka to była.
Tak.
Jakby fajna mieszanka takich właśnie Igrzysk Śmierci, Harry'ego Pottera, dużo, tak, czwartej części, dużo tam było takich podobnych rzeczy, ale mi to nie przeszkadzało.
Harry'ego Pottera, czwartej części. <laughs>
Ja miałam takie, o, podobne, <laughs> jakby wiesz, coś tam, że to tak odnajdywałam.
No tak, ja też, ja też. Ale na, na przykład dialogi między bohaterami super mi się podobały.
Mi też były bardzo fajnie.
Było takie dynamiczne, super.
Mhm, mhm.
Kolejna postać. Prezydent Snow.
Tak, o nim już mówiłyśmy.
Tak, no lubimy tę postać.
Bardzo lubimy, tak. Yy, jednak gdzieś tam, ja wiem, że on od samego początku był mega złą jakby postacią i był kreowany na bardzo złą postać, ale uważam, że w ostatniej części już można było gdzieś tam go polubić, ja tak miałam. No a jak wyszła ta dodatkowa część o nim, no to już myślę, że większość, znaczy dobra, może nie większość ludzi, bo może jakby w ogóle tak nie macie, ale ja na przykład bardzo zrozumiałam jego motywy, jego zachowania, gdzieś tam to, co nim wszystkim, to, co nim jakby kierowało, że jest taką postacią, jaką jest, takim człowiekiem. No i nie wiem, on ma coś w sobie takiego moim zdaniem, co właśnie już w tej, już w tej trzeciej części Igrzysk Śmierci miałam takie coś, że go polubiłam, nie? Jakby ta ostatnia scena, kiedy on się śmieje i jakby wie, rozgryzł tą prezydent Coin. On ją rozgryzł, on jakby wiedział, e, czym ona się też kieruje, że ona jest tak naprawdę bardzo podobna do niego i w ogóle, chociaż nawet można by powiedzieć, że jeszcze gorsza, bo ona się cały czas, właśnie, bo ona była też taką postacią, która cały czas się kierowała tym, że ona to niby robi dla ludu i dla dobra ogółu, a jednak miała też bardzo dziwne motywy, bardzo dziwne zachowania, no i właśnie te jej wymysły, żeby teraz jakby tam pod koniec, kiedy już Niby chcieli zakończyć te igrzyska, to ona sobie wymyśliła, że jednak robimy igrzyska, ale dla ludzi z Kapitolu.
Mhm.
No to było pojebane. E, bo właśnie, właśnie tym jakby udowodniła, że jest moim zdaniem jeszcze taką gorszą postacią, złą postacią, dlatego że e, jeżeli mamy coś zakończyć, no to to kończymy, a nie mścimy się na innych, a ona chciała jakby tej takiej zemsty i e, no i on ją jakby rozgryzł, nie?
Tak.
To było, to było fajne.
Tak, no ja nie czytałam książek, ale oglądałam film i w filmie to też było mega fajnie pokazane.
Tak.
Jakby ja byłam w stanie zrozumieć, dlaczego, co, dlaczego on robi to, co robi.
No.
I mogłam go tam usprawiedliwiać, że jego działania.
No. No nie, jeszcze ta dodatkowa część to jest w ogóle tak dużo wyjaśnia, że to jest hit.
Więc naprawdę y, fajnie to było pokazane, że no kurczę, on się stroszczył też, y, troszczył się o swoją rodzinę, jakby o kuzynkę swoją i, i ciotkę.
Tak. No. Tak naprawdę robił to dla nich, nie? Jakby dla swojej rodziny.
Tak.
Później w sumie w tych Igrzyskach Śmierci to też on bardzo dbał jakby o swoją wnuczkę, nie?
Tak.
Chociaż się na nią denerwował, jak chciała warkoczyki jak Katniss, no. <laughs> Ale co zrobisz, nie?
Jakby...
Jak ma nową idolkę, no to przypał. <laughs>
<laughs> No tak, więc naprawdę ta część taka wyjaśniająca jego motywację była bardzo potrzebna moim zdaniem.
Tak, tak, no. I tak najbardziej lubię tą takie jakby połączenie, że okazuje się, że tam ta pieśń, która została tą taką ich pieśnią wojenną, tam Hanging Tree, którą śpiewała Katniss, no to to jest piosenka chyba, no właśnie nie, nie pamiętam, czy to jest wymyślona przez nią, czy przez jej ojca, czy coś ten...
No. Lucy Gray. Mm.
Nie, nie przez ojca.
Ta, mi się wydaje, że ona też z dystryktu ją wzięła od siebie, że ona jej nie napisała sama.
Tak. I on jakby tą piosenkę usłyszał pierwszy raz, jak ona mu to ją śpiewała, nie?
Tak, tak.
Więc ta jego ukochana z tego dystryktu dwunastego, która jakby doprowadziła też do tego, że on tak bardzo nienawidzi tej Katniss, bo kojarzy mu się z tą dziewczyną. Więc to jest jakby to połączenie, dla mnie to było zajebiste.
No, wiele rzeczy wyjaśniło, naprawdę wiele zachowań jego wyjaśniło to.
Tak. No, no. Polecamy. Jak ktoś nie czytał, nie oglądał, polecamy.
Tak.
Trochę tutaj spoilerowaliśmy, no ale <laughs> już trudno.
No te książki nie wyszły wczoraj, więc ktoś chciał już je przeczytać, to już je przeczytał.
No, to prawda w sumie. No. A kto jeszcze nie przeczytał, to polecamy.
To nie jest jakiś duży spoiler, jakby fra- frajda z czytania i tak będzie.
Albo filmy obejrzeć. Tak. W filmach nie ma za dużo zmian moim zdaniem. W sensie, dobra, okej, są jakieś tam rzeczy, których nie ma i w ogóle, ale, ale filmy generalnie są też dobrze zrobione, więc też polecamy.
Mm. Bo y, w książce też nie jest wyjaśnione, co się dzieje z Lucy.
No tak, nie, nie jest.
No, no ale i tak ciekawe.
No.
Jakby fajne jest to, że takie jest otwarte to zakończenie.
No.
Że nie wiemy, niedopowiedz- niedopowiedzenie jakieś jest.
No.
Kolejna postać jest moja. To jest Aaron Warner. I ja tutaj <laughs> mówiłam już o nim przy poprzednich odcinkach, ale ja cały czas jest, jestem w trakcie czytania tych części i za każdym razem na nowo się zachwycam nim. On jest naprawdę tak złożoną postacią, że w mojej głowie się to nie mieści czasami.
Mhm.
Jak, no naprawdę. I ja wiem, że jeszcze przede mną są części, gdzie jeszcze to będzie bardziej zagmatwane wszystko. Ale i tak, jestem naprawdę pod wrażeniem, jak autorka go stworzyła i tam opisała, że on jest naprawdę złą postacią. No, niektóre jego Działania z pierwszych części są naprawdę złe i ciężko mi o tym tak pomyśleć, że na przykład, że ktoś się do tego może dopuścić, ale jakby jak się czyta kolejne części, to jest tam tak wiele wyjaśnione też, że można go bronić.
Mhm.
Jest super postacią i jestem ciekawa właśnie, jak tam dalej będzie, bo wiem, że są jeszcze takie mocne sceny przede mną w, w tym, w tych książkach.
Ua.
Więc jestem ciekawa. Nie chcę nikomu spoilerować, bo może ktoś jeszcze będzie chciał przeczytać, bo one są teraz bardzo...
No ja, mo- ja możliwe, że będę chciała też, no.
No, one są bardzo popularne teraz i...
No. Chociaż to są stare książki, nie? Już.
Tak, no pierwsza część w dwa tysiące dwunastym chyba
No. Oj, no to już trochę minęło. <laughs>
wyszła, ale teraz w Polsce wychodzi ostatnia część i jeszcze nowelka jest ostatnia przed nami do wyjścia w Polsce.
O. Spoko. Mhm.
Więc czekam, bo teraz ostatnia część wychodzi w maju, wyszła już w maju, <laughs> a ym, nowelka wychodzi chyba też jeszcze w tym roku ma wyjść, pod koniec roku może.
Mhm.
Więc czekam.
No.
Muszę sobie tak dawkować, bo z jednej strony chciałabym już mieć za sobą całą tą, tą serię, a z drugiej strony, że nie chcę się żegnać z tymi książkami, że sobie tak dawkuję je.
No. Aha, rozumiem. No. No, kumam.
No, ciężko. Będę płakać, jak się będę musiała pożegnać. Będę miała kaca później książkowego, czuję po, ty, po tej serii.
No, pewnie tak, pewnie tak, no.
Dobra, kolejna postać. Voldemort. I to jest kontrowersyjna będzie opinia, moim zdaniem.
No i to jest w ogóle bardzo ciekawe, tak, to jest bardzo kontrowersyjna opinia, ale ja uważam też, że to nie jest taka całkowicie mega, no dobra, to jest mega zła postać, no nie, ale on ma też w sobie coś takiego, co, bo jakby ja go trochę usprawiedliwiam tym, że ta jego matka, jakby ona użyła tego eliksiru miłosnego, żeby rozkochać w sobie jego ojca i jakby wtedy go spłodzili. I ja uważam, że on, jeżeli on powstał jakby przy użyciu eliksiru e, miłosnego, to musi to mieć podwójne dno na zasadzie, że on nie jest tak w stu procentach zły właśnie dlatego, że po prostu jest zły, tylko dlatego, że on powstał tak naprawdę przy użyciu magii, co nie?
Mhm.
Więc ta jego, jego jakby osoba nie została stworzona przy użyciu prawdziwej miłości, co nie? Tylko to było takie w sumie mega złe, co ona zrobiła, że ona użyła na Mugolu yy, kompletnie nieświadomym tego, że istnieje coś takiego jak magia, yy, eliksiru miłosnego.
No.
Więc myślę, że m- może to mieć jakieś znaczenie po prostu w tym, jaką on jest postacią i na przykład tym, że on nie jest ludzki taki, nie? Bo jakby on wykazuje cechy takiego, mm, no tak, no, takiej osoby, która nie ma takich ludzkich odruchów też, i tak, empatii i w ogóle.
Tak, tak. Socjopaty. Empatii, empatii. Mhm.
I myślę, że mogło to mieć faktycznie na to wpływ, jaki on jest. No ale to też jest takie w sumie ciekawe, nie?
Ja w ogóle uważam, że... Bo on jest złą postacią. Tutaj nie ma jakby za bardzo...
Tak. Robił mega słabe rzeczy, no.
Nie, mo- nie możemy usprawiedliwiać jego zachowań, bo nawet ciężko by było.
Tak. Dokładnie.
Ale moim zdaniem on jest bardzo charyzmatyczną postacią, bo uważam, że każdy, kto jest w stanie pociągnąć za sobą tłum ludzi i żeby ludzie przeszli na jego stronę i śledzili go, tak samo wszyscy założyciele jakichś kultów, sekt, oni muszą być charyzmatyczni, żeby ludzie za nimi poszli.
No. Mhm. Tak.
I tutaj uważam, że to jest ten przypadek, że on potrafił e, przekonać ludzi do tego.
No. Tak, też tak uważam.
Właśnie, więc uważam, że osoby, które są w stanie pociągnąć za sobą tłum, muszą być, mieć charyzmę.
Tak, tak, zdecydowanie. Więc
Także właśnie u Voldemorta to jest ten przypadek, że on jest zły i nie ma co tutaj go usprawiedliwiać, ale jest charyzmatyczną postacią, więc moim zdaniem dlatego go dałyśmy tutaj.
tak. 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 No i też właśnie tak jak mówię, nie, że ja cały czas uważam, że to nie jest postać w stu procentach stworzona naturalnie, że tak powiem, więc mm, jest w nim coś takiego, że skoro on powstał za pomocą tej magii, no to no to może faktycznie on nie jest jakby tak w stu procentach takim człowiekiem, nie ma tego człowieczeństwa takiego w sobie, no bo jakby no, no, <laughs> no, nie ma człowieczeństwa.
Mhm. No, nie ma, nie ma człowieczeństwa.
Nie wiem, głupie usprawiedliwienie to jest w sumie, no ale wydaje mi się, że może coś w tym też być, no nie?
No może tak.
No.
Dobra, kolejna postać to jest Zayden z czwartego skrzydła.
Tak. <laughs> Tak.
Jakby w pierwszej części on był tam tą złą, jak kreowany na tą złą postać.
No.
Na, zobaczyliśmy, że jakby nie jest.
Nie jest.
Ale w drugiej części znowu było takie chwile, że kurde, no trochę, trochę zjebał, trochę, trochę, trochę nie jest aż taki, jak myślałam, że jest, że on jest taki po prostu niezrozumiały i że chce walczyć o dobro.
No. Tak. No.
No bo trochę, trochę namieszał i trochę oszukał główną bohaterkę.
No, dokładnie.
Ale i tak uważam, że jakby jego motywy są czasami, usprawi- można go usprawiedliwić w niektórych tych działaniach.
No.
No i nie jest taki do końca zły. Jakby on walczy o coś dobrego. Trochę czasami nie za dobrymi środkami i trochę za dużo tajemnic ma czasami.
Dokładnie. <laughs> No, <laughs> zdecydowanie.
I myślę, że tam jest jeszcze dużo tajemnic, których jakby
Tak, też tak myślę, że jeżeli byśmy przyczy- w sumie ta nowa część ma być też jakby e, z jego perspektywy i myślę, że tam się okaże, że jest jeszcze dużo szamba.
z jego perspektywy. Tak. Ja, ja jestem, mam taką teorię, yy, że on może wiedzieć, co, z jego, co się dzieje z jego matką.
<laughs> Tak myślisz, że on może wiedzieć?
Że, że on może wiedzieć, gdzie ona jest i kim ona jest.
Ale o tym nagramy w jakimś odcinku, bo też prosiliście nas o to, żeby zrobić odcinek z teoriami.
Tak, dosta- dostaliśmy, yy, tak, i ze spoilerami naszymi tutaj.
Tak. Tak, więc nagramy taki odcinek specjalnie i nie będziemy teraz się na tym za dużo.
Tak, to, to taki, ma, taki mały sneak peek tylko, że, że ja, ja mogę, ja uważam, że on może wiedzieć.
Tak. No.
On ma tyle jeszcze rzeczy, których nie powiedział w ogóle Violet i które, przy których zmieniał temat i jakby obchodził te tematy takim szerokim łukiem, że jego mama, ten temat jest poruszony w książce, więc
No to prawda. Tak, no. No to jest dla mnie mega ciekawe. No ale nie będziemy się teraz na tym za bardzo rozwodzić.
tak, no bo tak samo na, właśnie musimy mieć temat na odcinek, więc jestem ciekawa, ale właśnie uważam, że on ma dużo tajemnic jeszcze i przez to jest taki moralnie szary, że dużo zostawia dla siebie tam w tych książkach.
Musimy mieć temat na odcinek. <laughs> No. Może tak być w sumie, no. To prawda.
We will see.
<laughs> Zobaczymy. Kolejna jest twoja postać. To jest Kia z Gdzie śpiewają raki.
A, dobra. Tak, właśnie, to jest nasza damska bohaterka i to też jest w sumie, kurczę, tak jak mówiliśmy na początku, że to jest postać, która jest od samego początku pokazywana jako ta niewinna, ta dobra, ta poszkodowana i ona taka serio jest, bo jakby była mega poszkodowana i w ogóle.
Tak, że ona... Tak, ale y, ona jest tak pokazywana przez obrońcę swojego, bo jakby no przez lud <laughs> jest od razu winna i...
Tak. No nie jest, no. Tak, tak. Um, no ale jakby jako czytelnik to wierzysz w to, że ona jest niewinna i wierzysz w to, że ona tego na pewno nie zrobiła i faktycznie jest poszkodowana, no bo jakby miała przerąbane w życiu i to...
No tak. No tak, tak. Jakby ja jestem w stanie zrozumieć, dlaczego ona zrobiła to, co zrobiła i jakby mogę ją usprawiedliwić w tym.
Tak, totalnie. Jakby też bym tak zrobiła w jej sytuacji, no, no nie oszukujmy się, ale to była taka sytuacja, że ona była tak naprawdę w zagrożeniu swojego życia też, nie?
No ja też.
Więc mogła to zrobić. No ale to też jakby inne czasy były, więc wiadomo, że zostałaby trochę inaczej potraktowana, nawet jeżeli zrobiła to e, jakby z konkretnych powodów, bo broniła też tak naprawdę przede wszystkim siebie.
Tak. Tak.
E, ale no właśnie, przez całą książkę jest kreowana na postać niewinną, a na końcu się okazuje, że jednak jest winna. I to jest mega takie ciekawe i przez to jakby moim zdaniem po prostu na tych ostatnich dwóch stronach książki zmienia ci się całkowicie obraz na całą tą książkę.
Tak, ja mam tutaj właśnie taką jeszcze śmieszną historię, bo my mówiłyśmy o tej książce w poprzednim odcinku i, się, i byłyśmy zdziwione co do zakończenia, że zakończenie filmu, a książki jest inne. I
Tak, ja się zastanawiałam przez y, pół dnia, czy ja na pewno powiedziałam wam prawdę w tym podcaście.
tak, tak. Ale w Biedronce znaleźliśmy, <laughs> znalazłyśmy książkę, gdzie śpiewają raki.
Tak, bo ja jej aktualnie nie mam, bo mam ją wypożyczoną komuś.
Tak. I przeczytałyśmy sobie.
<laughs> Tak, przeczytałeś sobie.
<laughs> I jednak Zuza miała rację.
Yes. <laughs>
<laughs> Ale no ja też w sumie, bo różni się, w filmie jest inaczej to przedstawione.
Tak. No, ale ja naprawdę się bałam, że kurczę, czy ja na pewno dobrze to pamiętam?
Teraz w sumie jestem ciekawa, bo ym, tam jest jakby narrator cały czas coś mówi w tym y, filmie, tak mi się wydaje.
<laughs> Okej.
Musiałabym sobie włączyć film.
No, ja nie oglądałam, właśnie muszę zobaczyć.
Czy to nie jest tak właśnie, że narrator czyta ten wiersz może?
No może w sumie.
Musiałabym, musiałabym przeczy- zobaczyć film jeszcze raz, w sensie tą końcówkę, żeby zobaczyć, czy to nie jest tak właśnie, że narrator coś mówi.
No, ja bym musiała go obejrzeć, no. Ale mocny był ten wiersz, nie?
No tak, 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 no.
No, no.
Przeczytałam go sobie wczoraj właśnie w Biedronce, jak wstałam i...
No. <laughs> Mocne to było. No a ja nawet się jeszcze, bo, bo ja pożyczyłam tą książkę najpierw mamie, ona to oczywiście, <laughs> jak to mamy, pożyczyła dalej.
Więc... Tak. <laughs>
<laughs> e, więc e, pytam się jej wczoraj, mamo, pamiętasz, czy, ta, czy tam na końcu był wiersz? Ona, no był chyba. A ja tak, dobra, okej, powiedziałam wam prawdę.
No. Ale udało nam się, bo w Biedronce znalazłyśmy i przeczytałyśmy.
<laughs> Tak. Tak, więc jeszcze było potwierdzenie na pewno.
<laughs> Tak, tak. W ogóle swoją drogą bardzo ładne wydanie było z malowanymi brzegami.
<laughs> Tak, tak. I to w ogóle chyba dość tanie, nie?
Byłam zdziwiona. Kieszonko... I to było kieszonkowe w ogóle wydanie.
Takie kieszonkowe, no. Fajne było wydanie.
trzydzieści złotych kosztowało.
No.
Ale byłam zdziwiona, bo nie widziałam tego wydania nigdy, żeby miała malowane brzegi.
No. W ogóle w Biedronce są spoko książki też, jak coś.
Tak, tak. Ja tam często zaglądam i zdarza mi się tam kupować.
<laughs> No. Ostatnio chciałam kupić Randka w Paryżu, ale potem stwierdziłam, że dobra, już poszukam to gdzieś było.
Było?
Mogłam ci kupić, przepraszam.
No, bo ja tego nigdzie nie mogę znaleźć.
<laughs> Było w tym.
No ale Jimmy tego nie ma.
No nie ma.
Dodajcie to na Legimi, proszę was.
Dodajcie, tak, bo chcemy to przeczytać strasznie.
Ma- miałyśmy to w marcu albo w kwietniu na liście I nigdzie nie mogłyśmy tego dorwać na Legimie albo nawet na Empiku też nie było.
Tak. Tak. No.
Chyba Go.
No nie ma, poszukamy jeszcze później.
No.
Jeszcze musimy poszukać książki do naszego klubu książki, więc no. Ale ogarniemy.
A, faktycznie muszę, muszę poszukać.
Ogarniemy. <laughs> Taki off-top.
<laughs> Dobra. <laughs> Kolejne. Kolejni to są w ogóle kategoria bohaterowie od Penelope Douglas.
Tak. To jest totalne true.
No. To jest tak, to jest true, ale właśnie, bo ona ma
Ona umie pisać takie postacie, mi się wydaje bardzo.
męskie.
No.
Jejku, tak, że to są na początku totalni pojeb- totalne pojeby, <laughs> którzy są dopiero wyjaśniani z biegiem historii.
Nie no, ale akurat ten jeden to właśnie.
Misz, mi, Damon, Damon.
No.
No.
No muszę, no, no.
Zrozumiesz, zrozumiesz jak przeczytasz, bo
No. <laughs> We will see.
on, on jest naprawdę ciekawą postacią.
Zobacz.
No, ale og- oni wszyscy mam wrażenie, że tak są.
No ale Misza też się jakby, no on się zachowuje mega słabo tam momentami jakby wobec niej.
Tak. On, no.
A potem masz takie, że i tak go lubisz, bo gdzieś tam, no nie.
Jezu, ja go strasznie lubię. No właśnie mam tak z tymi, bo ja lubię właśnie takie, t- takich bohaterów, którzy są źli. I tak samo jak czytałam właśnie Dotyk Julii, gdzie Warner w pierwszej części był pojebany na maksa. I ja czytając pierwszą część, to miałam takie coś, że oni mieli być razem. Ja widziałam TikToki, gdzie oni są razem.
No.
To co się dzieje, że oni nie są razem?
<laughs>
Czy to jest jakaś inna książka, którą ja w ogóle czytam?
No.
Ale miałam tak, że od początku go lubiłam. Miałam tak, że kurde, więcej, dajcie więcej scen z nim, a nie z y, Adamem.
Mhm. Mhm.
A i z, na przykład z Miszą też tak miałam, że no on się słabo zachowywał.
No, ja też miałam na początku takie, what the fuck, co ty gościu robisz w ogóle? Przecież ona aż tak, aż taka zła dla ciebie nie jest, bez przesady, nie?
No, jak ją wyzywał, w ogóle tak z... I w ogóle on ją... On się tak...
Pamiętam tą scenę z nożyczkami i obcinaniem włosów. To było mega chamskie na przykład.
No, no ja pamiętam na przykład z tym, że nie pozwolił jej wstać i z tym, jak się zachował, właśnie odezwał do dyrektorki albo coś takiego, ale na przykład, bo to było, dla mnie to było tak trochę absurdalne, że ona mu naprawdę nic nie zrobiła, a on ją obwiniał za to, że jego siostra zginęła.
No. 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 Tak, no, to było takie durne.
Bo spędził czas z nią, gdzie on nie wiedział, że to, yy, że ona tam będzie w ogóle, bo oni się nie znali.
Ona. No. No. Nie, to było durne akurat, no ale...
To było mega durne.
Ale jakby ostatecznie książka jest super.
Tak, tak.
<laughs>
No i właśnie mam wrażenie, że te postacie od Penelope są takie. Tak samo na przykład ym, bohaterowie tych książek Rywal, Dręczyciel też są tacy, że są totalnie niefajni na, dla bohaterek, ale no jakby później się i tak ich lubi.
Mhm. Tak. Mhm. Muszę przeczytać dalej.
No, no Devil's Night polecam, bo na październik sobie zostaw.
No tak, no ja tą pierwszą, no zostawię sobie, bo teraz mam za dużo książek do czytania na, na raz, ale e, no ta pierwsza część była dla mnie taka momentami miałam takie, co ja czytam w ogóle.
No. No. No ja właśnie pierwszą część jak czytałam, to miałam tak, że ją odłożyłam, wróciłam do niej. Jak już później do niej wróciłam, gdzieś to tak jakby... Mnie na początku denerwowało trochę w tej książce to, że ona, że to się zaczyna już y, tam, jak oni wyszli z tego więzienia.
Mhm.
I są takie retrospekcje do tego. Ja tak mieszało mi się to. Nie wiedziałam w ogóle, co tam się dzieje, o co chodzi.
No, mi, mi trochę też, no. No, ciężko to ogarnąć.
Czy to się to teraz dzieje, czy to się wtedy działo?
No. I ja też w ogóle nie rozumiałam, czemu oni tak strasznie tam tą laskę ten... Ale to było w ogóle dla mnie dziwne. No.
Tak, no a to w ostatniej części to ci to roz- w ogóle rozwali głowę, bo oni nawet nie poszli siedzieć przez nią.
Okej. Aha.
A to się wyjaśnia dopiero na, w ostatniej części.
Oh my god.
Że oni ją w ogóle wyzywali i jebali za nic.
No, no. Oni się strasznie wobec nich zachowywali, to było okropne.
No, no.
No.
Will był najsłodszy. I Will jest cały czas najsłodszy w, w tych wszystkich częściach.
No. No, on był spoko. No.
No, pamiętam. Rika, jesteś królową.
<laughs>
<laughs> Dobra, kolejni to Draco Malfoy.
A, no tak. No jakby to nawet chyba nie trzeba za dużo wyjaśniać, nie?
<laughs>
Wszyscy kochamy Draco, bo jest biednym chłopcem, który został zmuszony do bycia złym chłopcem.
Tak. No, jest trochę tchórzem moim zdaniem też.
Tak?
No, trochę tak. Zawsze się, zawsze się, zas, zawsze się zasłaniał ojcem i
No trochę tak w sumie, no bo wiesz, mógłby się zbuntować, nie? No, to prawda. Ale jakby szósta część, ta jego przemiana, która w nim zachodzi i to jakby, jak widać, że jest to dla niego mega przytłaczające, mocne.
no, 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 szkoda mi go tam było.
Mi też.
Że to było po nim widać, że on wcale, że nie chce, no.
Tak, że nie chce tego jakby, że już ma dość w ogóle bycia tym złym i w ogóle. I pewnie był zakochany w Hermionie na bank.
Właśnie, wydaje mi się, że y, Tom też był zakochany, w sensie w Emmie.
Tak, no na pewno.
Oni mieli na mega crusha na siebie, więc...
No, no. Tam było cute.
Więc było mi go też szkoda w tej szóstej części. Ale właśnie długo musie, musieliśmy czekać na to, żeby zrozumieć też jego motywy i żeby to zrozumieć jego jako bohatera.
No. Tak, to prawda, no. No.
Bo on w tych pierwszych częściach był straszny.
No, to prawda. Chociaż i tak się go lubiło trochę. W sensie, nie wiem, czy to jest kwestia tego aktora, że się go lubiło i to, jak on grał i w ogóle, czy samego, samej postaci Draco.
No tak, tak. On mnie... No.
W sumie nie wiem.
No też nie wiem. W sumie Tom Felton jest świetny.
No.
Pasował do tej roli.
Bardzo, bardzo.
I ostatnią postać.
Jest Snape.
Tak.
To też za dużo wyjaśniać chyba nie trzeba. <laughs> On jest po prostu tak okropną postacią przez większość czasu, a potem się okazuje, że to wszystko gdzieś tam, no, po jego śmierci już, nie?
No. I ta, na samym końcu w ogóle. No.
Jakby to jest w ogóle dla mnie takie, że nagle się okazuje, że to wszystko jakby miało jakiś tam głębszy sens. Okej, no w sumie nadal uważam, że on się słabo zachowywał wobec Harry'ego, że mógł to inaczej trochę rozegrać.
No, mógł.
No ale Z drugiej strony też e, ja potrafię to zrozumieć, że on jak na niego patrzył i widział swojego oprawcę, no bo James y, był bardzo okropny wobec Snape'a, nie? E, no to było mu ciężko. I mimo tego, że widział, widział w nim tą swoją ukochaną, no to widział też kogoś, kto go dręczył, kto przez niego, przez niego się wyśmiewali z niego, kto w ogóle robił mu okropne rzeczy naprawdę.
Tak, też. Tak, tak.
Więc jestem też w stanie zrozumieć to, że było mu mega ciężko, żeby to jakby potraktować go jakkolwiek dobrze, nie?
Tak, ale to też nie była taka postać, moim zdaniem Snape nie był taką postacią, którą się nie lubiło tak totalnie.
No, też mi się tak wydaje.
Wydaje mi się, że większość osób miała taki neutralny stosunek do, do niego.
Mhm. No, to prawda. A dużo osób też go w ogóle lubiło cały czas, nie?
No tak, tak. Jestem ciekawa. Mam, jestem ciekawa też, jak właśnie kto w tym nowym serialu, czy faktycznie Adam Driver go zagra?
No. A miał być?
No nie wiem.
Pasowałby bardzo, no bo jest mega podobny do niego, więc no.
No Adam Driver, Adam Driver moim zdaniem jest jedynym kandydatem, który był brany tak pod uwagę, żeby go zagrać.
No. No, to prawda.
Więc ciekawe. Czy...
Zobaczymy. Czekamy.
Tak.
Chociaż się trochę boimy. <laughs>
No, ja boję się obsady tego.
Ja też, no. I jak to w ogóle zrobią?
Więc... No, nie wiem, czy chciałabym w ogóle, żeby to robili.
Ja też. Ja bym wolała, żeby zrobili poboczne wątki, ale no.
Czy się... Ja też, no. J K Rowling pisała tyle książek jeszcze innych, te, przecież te opowiadania różne.
No ale w ogóle poboczne wątki z Harry'ego Pottera jakby nie, to nawet ym, można by było pociągnąć po prostu tę historię, już nie robić tych fantastycznych zwierząt, które się moim zdaniem mega zepsuły w pewnym momencie, ale zrobić o tych y, właśnie Huncwotach, zrobić o Voldemorcie.
Albo na przykład... Tak, tak. O, tak!
Ja bym strasznie chciała te takie Origins of Voldemort.
No.
Mega by to było. Właśnie to by nam wtedy pasowało do tego odcinka, wyjaśnienie tego.
Ale... Tak, ale o Huncwotach, no super by to było.
Świetne by to było. No. I tam by właśnie też było pokazane trochę z tym Snape'em i w ogóle tego wszystkiego, co tam się działo.
Tak, no tak, tak, ale wyjaśniliby to tak po, po trochę.
Tak.
No tak, to by było też spoko.
No więc
No dobra, koniec.
koniec, to tyle.
Dajcie znać w komentarzach, jakie są wasze moralnie szare postacie, które lubicie.
<laughs> Tak, i jesteśmy mega ciekawe właśnie. I przede wszystkim pamiętajcie o tych damskich, bo jesteśmy mega ciekawe, bo
Jak... Tak, no jakbyście nam mogły, mogli dać w komentarzach jakieś podpowiedzi, kto tam może być.
tak. Tak.
Bo nie mówi się o tym. Jak, jak widzę na przykład na TikTokach moralnie szarych bohaterów, to są to męscy bohaterowie.
No, dokładnie. I my też jak szukałyśmy, to nam wyszli sami męscy.
Od razu, no.
No, śmieszne to.
Także dawajcie znać. W, pod odcinkiem będzie podlinkowane, będą podlinkowane nasze social media.
Tak. I dawajcie suby, komentarze i w ogóle y, dziękujemy, że jesteście i
Goodreads. Dzięki za oglądanie.
tak.
Pa!
Pa!